Cześć! Dzisiaj przygotowałem dla Was wiele ciekawych gadżetów rowerowych z AliExpress. Linki do wszystkich produktów znajdują się w opisie filmu. No, to zaczynamy. Pierwszy produkt. Niewiarygodna farba odblaskowa w sprayu, dzięki której będziesz bardziej widoczny, kiedy jeździsz w nocy, a co za tym idzie, będziesz bezpieczny. Aplikacja jest bardzo łatwa. Wystarczy nałożyć spray na swoje ubrania, rower, aluminium, gumę, cokolwiek. Każdy materiał będzie działał. Spray jest bezbarwny, możesz też go łatwo zmyć zwykłą wodą, a z takim błyskiem zwrócisz uwagę każdego na ulicy. Następna jest mini pompka rowerowa ROCKBROS. Stworzona z aluminium, poręczna pompka z ergonomicznym uchwytem. Jest bardzo łatwa do zamontowania do ramy roweru i wspaniale spełnia swoją funkcję. Na pewno będzie służyć przez lata każdemu rowerzyście. A może jeździsz na długie wyprawy rowerowe? Dwustronna torba ROSWEEL 3 w 1 jest wręcz stworzona dla Ciebie. Zawiera one oddzielne torby po obu stronach, torbę na górze i kilka schowków. Wszystko jest stworzone z wytrzymałych i wodoodpornych materiałów, co zapewni Twoim bagażom bezpieczeństwo nawet w najgorszej pogodzie. Dla każdego, kto chce podróżować komfortowo i bez żadnego bólu, mamy mega wygodne, duże siodełko rowerowe o przystosowanym kształcie, które amortyzuje każdą nierówność. Takie siodełko totalnie odmieni Twoje wrażenia z jazdy rowerem. Pasuje do każdego roweru i jest łatwe do zamontowania, więc nie czekaj i zamień swój rower w komfortową karocę. Potrzebujesz schowka na swoje klucze, portfel, narzędzia lub cokolwiek innego? Mamy dla Ciebie niemal niewidoczny schowek na niewielkie przedmioty. Jest łatwy do przymocowania pod siodełko Twojego roweru, odporny na przemoczenie i dostępny w trzech różnych wersjach kolorystycznych. Za jedyne 11 zł możesz mieć swój egzemplarz. Jeździsz często w nocy? Pora zadbać o Twoje bezpieczeństwo. Mamy dla Ciebie bardzo dobrej jakości kask rowerowy z pełnym oświetleniem, dostępny w trzech różnych kolorach. Po pierwsze, kask jest ultra lekki. Waży zaledwie 330 gram i ma zintegrowaną siatkę, która ochroni Cię przed wszelkimi insektami. Kask oferuje trzy różne programy oświetlenia ostrzegawczego, dzięki czemu będziesz widoczny z daleka przez każdego nadjeżdżającego kierowcę, a przednie światło rozświetli Ci drogę przed Tobą na sporą odległość. Baterie są wodoodporne i są łatwe do ładowania przy pomocy kabla USB. Zawsze chciałeś wiedzieć, z jaką prędkością pokonujesz dystans na swoim rowerze? To mamy coś dla Ciebie. Następnym produktem jest wodoodporny licznik rowerowy, który śledzi Twoją obecną prędkość, dystans, czas, w jakim go pokonałeś i wiele więcej. Wystarczy tylko, że zamontujesz mały czujnik do swojego koła i wszystko będzie działać. Ten niedrogi gadżet daje naprawdę sporo frajdy.
Zmień swój zwykły rower w rower elektryczny. Wyjdzie Cię to wiele taniej niż kupno gotowego roweru. W zestawie otrzymasz koło z wbudowanym silnikiem, baterię z etui, którą przyczepiamy do ramy, sterownik, manetkę do gazu oraz manetkę hamulca. Możemy poruszać się w trybie w pełni elektrycznym, wspomaganym, a także bez pomocy silnika elektrycznego. Męczy Cię nudna i monotonna jazda na rowerze? Brakuje Ci baterii w smartfonie? Mamy coś dla Ciebie. Następnym produktem jest Zealot S1, urządzenie łączące w sobie mnóstwo przydatnych funkcji. To wodoodporne urządzenie, które może zostać zamontowane do każdego roweru, ma wbudowane radio, głośnik Bluetooth z odtwarzaczem muzyki, powerbank 4000 mAh i reflektor LEDowy. Następny przedmiot. Zawsze chciałeś się wyróżnić na ulicy? Mamy dla Ciebie idealny produkt. Kolorowe oświetlenie koła rowerowego, które pozwoli Ci wyświetlić dowolny obraz na kołach roweru za pomocą aplikacji na Twoim smartfonie. Absolutną podstawą powinien być solidny uchwyt na telefon. I mamy taki dla Ciebie. Ten aluminiowy uchwyt z pewnością Cię nie zawiedzie. Jest bardzo łatwy do zamontowania i pasuje niemal do każdego smartfona, a wideo najlepiej ukazuje, jak bezpieczny będzie Twój telefon. A może chcesz być ekologiczny i skorzystać z energii słonecznej? Mamy coś dla Ciebie. Światełko West Biking, które jest zasilane promieniami słonecznymi i łączy w sobie wiele funkcji. Oprócz tej najbardziej oczywistej, czyli bycia reflektorem Twojego roweru, doskonale sprawdza się także jako powerbank i sygnał dźwiękowy. Urządzenie jest oczywiście wodoodporne, tak więc jeżdżąc w pełnym słońcu będziesz mógł nie tylko używać światła czy klaksonu, ale i naładować swój telefon.